Maryjo, Matko Pokoju, Twoje dłonie wskazują ścieżkę. Prowadzisz nas delikatnie przez zawiłe drogi życia. Każdy krok jest modlitwą, każde spojrzenie nadzieją. Idziemy za Tobą ufnie ku światłu, które nie gaśnie. Do Jezusa prowadzisz nas nieustannie. Twoja miłość jest mostem między niebem a ziemią, między lękiem a spokojem. Do Jezusa prowadzisz nas nieustannie. Drodzy bracia i siostry, dziś gromadzimy się w radości i pokoju serca, by uczcić uroczystość Najświętszej Maryi, Panny Kalwaryjskiej, Matki, która prowadzi nas do swojego Syna. W jej oczach odnajdujemy czułość, w jej dłoniach opiekę, a w jej sercu niewyczerpaną miłość. Niech to poranne spotkanie będzie czasem modlitwy, wdzięczności i zawierzenia naszego życia Maryi, która z Kalwarii wciąż spogląda na nas z troską. Maryjo, Matko Pokoju, prowadzisz nas do Jezusa w ciszy Twojego serca. Uczymy się kochać, uczymy się kochać. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo Kalwaryjska, Matko nasza, przychodzimy dziś do Ciebie z ufnością dzieci, które pragną Twojej opieki i prowadzenia. W Twoich ramionach odnajdujemy spokój, a w Twoim spojrzeniu światło nadziei.
Zawierzamy Ci nasze życie, nasze rodziny i cały świat. Prowadź nas ścieżką wiary. Naucz nas miłości do Jezusa i bądź dla nas drogą do nieba. Twoje dłonie unoszą ciężar naszych modlitw. Twoje oczy widzą to, czego jeszcze nie rozumiemy. Twoje serce bije w rytmie miłości Boga. Amen. Maryja z Kalwarii jest matką, która nigdy nie odwraca wzroku od swoich dzieci. Niech Najświętsza Maryja Panna Kalwaryjska otoczy Cię swoją opieką. Niech w Twoim sercu zagości pokój, a w Twojej drodze światło nadziei. Niech Jezus, jej Syn, prowadzi Cię każdego dnia ku pełni życia i radości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy, że razem mogliśmy modlić się dziś w obecności Maryi Kalwaryjskiej. Niech ten dzień będzie pełen jej opieki i Bożego błogosławieństwa. Wróćmy do codzienności z sercem przepełnionym pokojem. Matko z Kalwarii, trzymasz nas za rękę, uciszając lęki, prowadząc w stronę światła. Jestem w rękach Maryi, więc moje serce jest bezpieczne. Jestem w rękach Maryi, więc moje serce jest bezpieczne. Jeżeli ta modlitwa była dla Ciebie umocnieniem, kliknij subskrybuj i wciśnij dzwoneczek, aby codziennie otrzymywać nowe modlitwy i treści pełne nadziei. Zostaw łapkę w górę i podziel się tym filmem z innymi. Wspólnie możemy szerzyć Bożą miłość. Maryjo Kalwaryjska, spoglądasz z miłością, a każdy Twój gest przybliża nas do Jezusa. Z Maryją każda droga staje się łatwiejsza. Z Maryją każda droga staje się łatwiejsza.
Maryjo Kalwaryjska, spoglądasz z miłością, przybliżasz nas do Jezusa. Z Maryją każda droga staje się łatwiejsza. Z Maryją każda droga staje się łatwiejsza. Matko pokoju, ucz nas patrzeć sercem, ucz nas kochać bez granic, tak jak Ty kochasz. Do usłyszenia, moi drodzy.